Czy ty lubisz swoje życie? Ja teraz już lubię swoje życie, ale przez wiele, wiele, kilkadziesiąt lat swojego życia ja go po prostu nie lubiłam. Dlaczego nie lubiłam swojego życia? Prawdopodobnie dlatego, że nie żyłam swoimi wartościami, nie żyłam swoimi upodobaniami, nie przejawiałam tego, kim jestem, swojej natury, bo po prostu o niej zapomniałam. A może nigdy jej nie poznałam wystarczająco. Wtedy była ona dla mnie tajemnicą, była czymś odległym, a żyłam życiem, które nie jest moje. Wartościami, upodobaniami, standardami, wzorcami, poruszałam się ścieżkami, które są już wydeptane, które przez chwilę być może pociągają mnie, ale już niedługo okazuje się, że prowadzą mnie w ślepy zaułek, ponieważ nie znajduję tam tego, co daje mi radość, satysfakcję, poczucie spełnienia, co spełnia moje indywidualne, jedyne w swoim rodzaju potrzeby. Kiedy rodzic, ogrodnik jest uważny, czuły, wrażliwy na to nasionko, które jest dzieckiem i pielęgnuje go zgodnie z jego potrzebami, rozpoznając je właśnie poprzez uważność. To może być wiedza, wiedza jest jak najbardziej przydatna, natomiast najważniejsza jest właśnie uważność, otwartość i rozpoznawanie tych indywidualnych potrzeb tego małego, rozwijającego się stworzenia, które jest takie, jakie jest po raz pierwszy. Prawdopodobnie nikogo podobnego, a na pewno takiego samego nie było wcześniej w świecie. Więc rodzic, który dostaje do swoich rąk czułych takie właśnie nierozpoznane nasionko, ma wyzwanie, żeby pielęgnować go w taki sposób, w który być może wcześniej nie był przedeptany, nie był wcześniej doświadczony. Bo to dziecko jest na ziemi po raz pierwszy w tym ciele i w takim oprogramowaniu. Z całą pewnością pokolenie moich rodziców bycie uwrażliwionym na potrzeby, na indywidualność dziecka miało bardzo utrudnione, dlatego że było dziećmi pokolenia wojny, kiedy ich rodzice walczyli o swój byt, o żyć albo nie żyć, o swoje przetrwanie, a później odbudowywali po wojnie dosłownie ze szczątków i też na bazie nieprzepracowanej jeszcze traumy strachu o swoje własne życie, więc tam na pewno indywidualność była wartością, która była za wysoko w piramidzie potrzeb. Tam to jeszcze nie sięgało. Tam po prostu trzeba było przetrwać, przeżyć, odbudować materialny byt. I materialny byt, ustabilizowanie go było wartością pokolenia moich rodziców, z którą całkiem dobrze sobie poradzili. Natomiast nie mieli oni narzędzi do zaopiekowania się, do zatrzymania się na indywidualności, na wrażliwości dziecka. Raczej byli oni nastawieni na to, żeby dopasować go, żeby dać mu takie możliwości, które pozwolą mu dopasować się do standardów, których spełnienie właśnie zapewnia pozycję w świecie, zapewnia tą wymianę dóbr, które gwarantuje stabilne, dobre życie na poziomie materii. Czyli trzeba było się w jakiś sposób wpasować w system. System, który działa i system, który w zamian za pewne usługi gwarantuje materię. Trzeba było być twardym, trzeba było dowozić, trzeba było wypełniać obowiązki, trzeba było w napięciu, w wysiłku konsekwentnym, trwałym, codziennym zbudować podstawy właśnie materialnego bytu. I to ma swoje plusy, i to ma swoje minusy. Minusem jest brak budowania więzi, brak uważności na relacje i zaniedbanie bądź niewystarczająca uwaga poświęcona Właśnie temu emocjonalnemu aspektowi, czyli takiej obecności ze sobą nawzajem we współodczuwaniu. Można powiedzieć, że wojenne, powojenne pokolenia potrzebowały zamknąć swoje serca na wrażliwość po to, żeby stać się twardym, po to, żeby właśnie przetrwać i odbudować materialny byt. Natomiast moje pokolenie, czyli pokolenie już dzieci urodzonych w odbudowanej materialnie rzeczywistości, gdzie byt fizyczny jest zabezpieczony, miało inne zadanie, czyli wrócić do wrażliwości, mieć odwagę otworzyć znowu serce, pomimo przebytych traum, w doświadczeniu właśnie pewnej takiej izolacji emocjonalnej w gnieździe rodziców, którzy byli skupieni na materii, nie byli skupieni na relacjach. Zadaniem mojego pokolenia, moim zadaniem jest powrót do czucia, powrót do wrażliwości, pewne zachowania, brak więzi, odrzucenie bolą na poziomie emocjonalnym. I to jest taki rodzaj odmrożenia się, gdzie ja znowu zaczynam czuć. Czuć to, co bolało mnie, kiedy byłam dzieckiem. Dzieckiem, które jest otwarte na miłość, dzieckiem, które jej pragnie, a trafia w okoliczności, gdzie otrzymanie tej uwagi, uważności, miłości, czułości, bliskości jest utrudnione, w dużym stopniu niemożliwe. Nie obwiniając pokolenia rodziców, mając świadomość, w jakich okolicznościach oni wyrastali i jakie zadanie zostało im przeznaczone. Kiedy ja wracam do czucia, kiedy ja się odmrażam, to oczywiście pamięć mojego ciała wraca mnie do momentów, kiedy na moje potrzeby, potrzeby emocjonalne również, ale też te fizyczne, nie było odpowiedzi i ja musiałam się zamrozić. Ja musiałam te potrzeby po prostu stać się na nie niewrażliwa, nieczuła, przestać je czuć.
I w tym momencie one mogą wrócić z taką intensywnością, jaką przeżywało to dziecko. I moim zadaniem jako osoby dorosłej, dojrzałej jest oczywiście zaopiekować się sobą, zaopiekować się tym bólem dziecka, może nawet małego niemowlaka, które jeszcze zupełnie nie odczuwa swojej autonomii, jest całkowicie zlane z matką, z otoczeniem i przeżywa ból po prostu nie mając do niego żadnego dystansu i nie mając żadnych narzędzi, które pomogłyby, by mógł przez niego przejść. I to jest taki ból, taki strach o życie, o przetrwanie, który po prostu paraliżuje, który usztywnia, który jest ogromny, ponad miarę, który nas przerasta. On jest mocno na poziomie ciała, mocno organiczny i mocno poza naszą kontrolą. Więc przetrwanie go wymaga dużej siły, dojrzałości i wsparcia się też narzędziami zewnętrznymi, umiejętności poproszenia o pomoc. Ja sobie nie daję rady, ja czuję się w tym bezradna, ja sobie z tym nie radzę, ale ja teraz mogę to wypowiedzieć i ja teraz mogę znaleźć wsparcie na zewnątrz. Wtedy było to niemożliwe. Teraz mogę po to sięgnąć, mogę przyznać się do swojej bezradności, mogę poprosić o pomoc. To jest ważne. Rozpoznać, że sobie nie radzę, rozpoznać, że coś mnie zabiera, że coś jest ode mnie silniejsze, że tracę kontrolę i nie uciekać w usztywnione maski, usztywnione stereotypowe nasze zachowania, tylko mieć odwagę wyjść ze sfery komfortu, tego, kim o sobie myślimy, że jesteśmy, albo jak chcemy, żeby mnie świat postrzegał, i w tej miękkości, w odsłoniętym brzuszku zwrócić się do tego, komu ufamy i wiemy, że dostaniemy wsparcie. Więc jeśli ogrodnicy nie są Na tyle uwrażliwieni, żeby dbać o rozwój nasionka zgodnie z jego programem, z tym, co się ujawnia, pokazuje. Natomiast przycinają go w najlepszej intencji, zgodnie z tym, czego zostali nauczeni, to my, ja, moje pokolenie ma za zadanie wrócić właśnie do wrażliwości, do czucia, bo dzięki czuciu ja wiem, czuję, co jest dla mnie dobre. Ja wiem, czuję, co ze mną rezonuje. Ja wiem, czuję, jaka wartość jest moja, co jest ze mną zgodne. I w ten sposób buduję swoją rzeczywistość i w ten sposób jestem w komforcie, jestem w dobrostanie, bo to jest taka rzeczywistość, która do mnie pasuje, która odpowiada na moje potrzeby i upodobania. Więc ja kiedyś długo, przez kilkadziesiąt lat nie wiedziałam, jakie są moje potrzeby, jakie są moje upodobania. Ja po prostu nie czułam, ja byłam zamrożona. Bo żeby się rozmrozić, to musiałam przejść przez ciemną noc duszy, czyli przez poczuć te traumy, które przerastały mnie, które były zbyt przerażające, kiedy byłam dzieckiem. Na domiar to nie tylko pamięć mojego ciała z tego mojego życia, to też pamięć wszystkich tych emocji, z którymi nie spotkali się, które odrzucili, które zamietli pod dywan, pod skórę moi przodkowie. Strach o życie z wojennej rzeczywistości, przemoc, nadużycia, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo historii, które nasze pokolenie czyści, sprząta, uzdrawia, przyjmuje, obejmuje, po to, żebyśmy mogli żyć w emocjonalnym dobrostanie, czyli nie w dżungli, gdzie boimy się o swoje życie, ponieważ jeden drugiemu zagraża, tylko my budujemy dzięki uzdrawianiu, czyli czuciu i przyjmowaniu tych traum, tych trudnych historii międzyludzkich, które wydarzyły się w przeszłości, Przyjmując je, a więc odczuwając i akceptując je takie, jakimi są, takie, jakimi były i jednocześnie dając szansę na to, żeby na tym gruncie odbudować dobrostan relacji międzyludzkich, zaufanie, dawanie szansy, wiara w dobre intencje drugiego człowieka, cierpliwość, otwartość, ciekawość, wyciąganie ręki. Dużo takich ruchów, które wymagają odwagi. Po tych doświadczeniach, które niesie pamięć naszego ciała, pamięć poprzednich pokoleń, wejście w taki dobrostan relacji międzyludzkich wymaga właśnie odwagi i przekroczenia nie w sensie nadużycia, czyli ja nadużywam siebie, ja będę ufać, mimo że wcale nie czuję się do tego gotowa, mimo że wcale jeszcze nie mam w sobie wystarczająco ugruntowania, nie czuję się na tyle pewna, żeby wejść w dobrą relację, ale nadużyję siebie i wejdę. Nie. Najpierw wybaczam w sobie, uspokajam się w sobie i dopiero potem wchodzę w doświadczenia relacji międzyludzkich i tam również czeka mnie z całą pewnością praca na poziomie właśnie akceptacji, przebaczenia, cierpliwości, postawienia granicy, świadomej pracy pomimo lęków, uwzględniając je, respektując, mimo to czasami zostając, czasami odchodząc, jednak cały czas w kontakcie, bez odcinania się, przede wszystkim od swoich uczuć, oddychając i nawiązując nowe próby na bazie tych doświadczeń, z których już wyciągnęłam lekcje. Nie poddając się, dając na nowo szansę przede wszystkim sobie. Utulając się też, dając sobie miłość i czułość, kiedy się czuję odrzucona, kiedy coś się nie udało, coś nie wypaliło, jakieś moje nadzieje, jakieś moje wizje zostały przekreślone.
Wtedy to ja ląduję w swoich czułych ramionach, liżę rany, daję sobie czas, jestem dla siebie łagodna, odczekuję, odpoczywam, wchodzę delikatnie, krok po kroku, kiedy jestem gotowa. Na miękko, jak to mówią, na miękko. Reasumując, ja kiedyś nie lubiłam swojego życia. Wstawałam rano ze świadomością, wchodzę w dzień, który jest poukładany tak, wchodzę w życie, które jest poukładane tak, że mi się to nie podoba. Te klocki mi się nie podobają, te klocki do mnie nie pasują. Mimo wszystko mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni. I się zmieniło, bo ja teraz lubię swoje życie. Jest tam mnóstwo elementów, które naprawdę lubię, kocham, uwielbiam. Czuję się z nimi dobrze. Wstaję z radością. Tak już jest. Po kilkudziesięciu latach. Kiedyś wchodziłam w byle jakie relacje, w byle jakie sytuacje, w byle jakie prace, w byle jakość, tylko po to, żeby na chwilę wyjść z codzienności, której nie lubię. Uciekałam w seks, krótko, długo, trwałe, dystansowe relacje, nawet związki z ludźmi, którzy nie do końca może mnie obchodzili, a na pewno nie do końca byli w moich standardach, w moich upodobaniach, których po prostu nie znałam, ale oferowali coś, co pozwoliło mi na chwilę uciec od mojego życia, które było nieznośne i którego szczerze nie lubiłam. A teraz jest inaczej. Teraz, żeby wyjść poza ramy, które stworzyłam i które lubię, do których budzę się z radością, potrzebuję mieć dobry powód. Czyli taki, który coś do tego, co lubię, doda, ubogaci, będzie czymś jeszcze dodatkowym, fajnym. Inaczej po prostu nie mam motywacji, bo ja swoje życie lubię. Więc byle jakość w dużej mierze już mnie na szczęście nie kręci. Więc niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś, miej wiarę, nadzieję, zaufanie, że choćby wydawało ci się, że od wielu lat stoisz w miejscu, To Twoja wiara, to, że widzisz światełko, masz to zaufanie, tą wiarę, że to któregoś dnia się zmieni, to się zmieni. Może to potrwać, może to wymaga czasu po to, żeby Twoja wewnętrzna transformacja krok po kroku dokonała się, żebyś mógł, mogła siebie przyjąć, żebyś mógł, mogła siebie rozpoznać. Ale Twoja wiara, to, że wierzysz, że pewnego dnia zbudujesz takie życie, które lubisz i budzisz się z radością, ona sprawi, że tak się stanie. I nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Więc odwagi, zaufania i do zobaczenia w takim miejscu, w którym nam wszystkim będzie dobrze, a nawet bardzo dobrze. A dobrze to już dużo. Dobrego dnia. Dziękuję.